Tego się nie spodziewaliście. Ja również. Otwieramy Labubu. Ale szczerze, jaram się. No, w życiu bym nie pomyślała o kupnie Labubu, ale ja to wygrałam niespodziewanie w konkursie. Ja się nie znam, słuchajcie, na Labubu, ale wiem, że tutaj mamy jakie mogą być. No to jakiego ja bym chciała? Wszystkie podobają mi się te neutralne chyba. To, to czy to. Ale te też by były ciekawe. Dobra, najmniej chciałabym zielonego. Chociaż lubię zielony, ale jakoś najmniej bym go chciała. I teraz pewnie go będę miała. I co, ja już tu nie powinnam patrzeć, bo nie wiem. Czy ja właśnie mam zdradzone, że będę mieć zielonego? Nie, chyba nie. Nie, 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 to jest chyba pudełko jeszcze. Czekajcie, nie, nie patrzymy, nie patrzymy. Tam jest ta karteczka, ale ja jej nie widziałam. Ej, to jest w takim woreczku. Ja takich Labubu nie widziałam, żeby były w takim woreczku. To fajne, podoba mi się, bo zawsze widziałam takie, co się zrywały. No dobra, otwieram, co ja będę przedłużać. O, jest szary. Ej, chciałam szarego, chciałam. Chciałam właśnie taki kolor. Dobra, ja jestem nienormalna, bo ja generalnie y, negowałam Labubu, no nie? Ale jak to wzięłam w ręce, to, to jakoś mi się tak spodobało. To, to ma fajny dotyk w ogóle, to jest takie, takie miłe bardzo. Ja nie wiem, ja się czuję mega dziwnie, że mam w ogóle Labubu. <laughs> No bo mówię, no to było tak niespodziewane, że ja to wygrałam. To jest naprawdę dobrej jakości rzecz. Dzicznie, że ja otwierałam Labubu, no tego nie było w moim bingo.